Zastanawiasz się czasem, jaki, jaka właściwie jesteś? Badania mówią, że często mamy tendencję do przeceniania lub niedoceniania siebie. Nasi znajomi za to oceniają nas dużo trafniej. Friendback pozwoli Ci szybko i łatwo zdobyć feedback od Twoich przyjaciół i znajomych. Dowiesz się, co w Tobie cenią, a gdzie widzą dla Ciebie obszar do rozwoju. To bardzo proste. Wybierz stwierdzenia, które chcesz umieścić w badaniu. Suwakiem określ liczbę znajomych, których zapytasz o opinię. Zaakceptuj koszt badania, pomniejszony o darmowe kredyty, które otrzymujesz od nas w prezencie. Wybierz znajomych poprzez moduł Facebook lub Google+. Możesz też wpisać ręcznie ich adresy mailowe. Wybrane osoby otrzymają dostęp do badania, gdzie każde stwierdzenie o tobie anonimowo ocenią na 5-stopniowej skali. Po zakończeniu badania otrzymasz przejrzysty raport z uśrednionymi wynikami, komentarzami Twoich znajomych oraz sugestiami rozwojowymi. Nie czekaj! Już teraz poproś swoich znajomych o Friendback, aby dowiedzieć się, jaki, jaka jesteś.